Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na 18 grudnia 2021. Nie będą to długie wiadomości, spokojnie sobota. Także te ostatnie, które tutaj weszły, najważniejsze. Zobaczymy, co się zadziało. CoinGecko, Bitcoin 46 416 dolarów, minus 1,2% w dół. Projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest Yearn Finance 32%, CurveDAO Token 15,4%, Aave 13,7%. Projekty, które sobie nie poradziły, to jest Olympus minus 21,7, Radix minus 9% i NER czy NIR minus 6,7%. Zacznijmy od Wu Blockchain. SBI ogłosiło wydanie pierwszego japońskiego funduszu kryptowalutowego dla zwykłych inwestorów, którego cele inwestycyjne obejmują Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash, Litecoin, Link, Polkadot i XRP. Także tu widzicie, Wu Blockchain przedstawia nam nie tylko z Chin, ale z Japonii również wieści. Wu Blockchain pokazuje nam też, że portfel Coinbase przeszedł poważną aktualizację. Oprócz aktywów przechowywanych w głównej sieci Ethereum, portfel będzie również wyświetlać tokeny w sieciach Arbitrum, Avalanche, Binance Smart Chain, Fantom, Optimism, Polygon i XDAI. Kolejne informacje to Chiny. Po zamknięciu dużej liczby chińskich mediów kryptowalutowych w Pekinie dyrektor generalny Jinse Finance ogłosił odejście, a firma została sprzedana nowym udziałowcom. Jinse Finance została założona przez współzałożyciela Huobi Du Juna i ostatnio widzę, że na Huobi też dużo zmian się dzieje, na przykład Lili Founder, czyli założyciel Huobi Exchange, ustąpił ze stanowiska dyrektora generalnego Huobi Technology, głównej spółki notowanej na giełdzie w Hongkongu. A dyrektorem do spraw bezpieczeństwa jest dyrektor generalny. Ten ruch nic nie znaczy. Huobi Technology nie obejmuje giełdy, także Lilin również nadal pełni funkcję prezesa na giełdzie Huobi. Mr. Whale za to mówi o JP Morgan, który został właśnie ukarany. JP Morgan Chase główną grzywną w wysokości 125 milionów dolarów przez SEC po usunięciu tysięcy zapisów dotyczących komunikacji pracowników. Prawo federalne wymaga od brokerów prowadzenia i przechowywania skrupulatnych rejestrów wiadomości elektronicznych w celu ochrony przed oszustwami i manipulacjami na rynku. Także tutaj widzicie bardzo prostą sprawę. Jeżeli jesteście instytucją finansową, a na przykład bankiem, to zamiast działać zgodnie z prawem, można to prawo ominąć, można usunąć wiele wiadomości Zapłacić karę 125 milionów, a tym samym nikt za to nie odpowiada, tak? Także może blockchain rozwiązałbym tą sprawę, ale z drugiej strony, czy blockchain leżałby im na ręce w takim wypadku, jeżeli wiedzą, że to jest rutynowa kara. Niemiecki oddział sportowej marki Adidas Originals zarobił prawie 6000 Ethereum lub 23,5 miliona dolarów z jego współpracy Into the Metaverse po prostu wydaniu swojego NFT. Adidas Originals rozpoczął swoją fazę wybijania wczesnego dostępu 17 grudnia, w ramach której posiadacze protokołu. No i tutaj widzicie, że w fazie wczesnego dostępu wybito 20 tysięcy NFT za, tak jak mówiliśmy wcześniej, 0,2 Ethereum, 15,5 miliona i skończyło się to trochę po 17 czasu wschodniego. Więc widzimy, że Adidas bardzo szybko zarobił 6000 Ethereum, prawie 24 miliony. Duża lwia część poszła pewnie na opłaty na Ethereum, ale po co produkować rzeczy, jak można przecież sprzedać NFT w dzisiejszym świecie krypto. U Today Justin Sun rezygnuje ze stanowiska dyrektora generalnego Tron, mówi, że Tron Foundation ma rozwiązać się w 2022 roku. W serii tweetów towarzyszących listowi otwartemu Justin Sun podzielił się wiadomością o przyjęciu zaproszenia i wyznaczenia rządu Grenady na oficjalnego ambasadora WTO i stałego przedstawiciela Grenady. Grenada to kraj w pobliżu Wenezueli na wschodnich Karaibach. No i przedsiębiorca kryptograficzny stwierdził również, że trzy powiązane z nim superwęzły Justin Sun Tron, BitTorrent i uTorrent zostały oficjalnie wycofane z przedstawicieli Tron, ponieważ społeczność Trona będzie teraz prowadzona przez 27 super przedstawicieli. Sun oświadcza, że będzie pracował w pełnym wymiarze w swojej nowej roli, co nawiązuje do jego rezygnacji ze stanowiska dyrektora generalnego Trona, a w związku z tym Sun stwierdza, nie odchodzę na emeryturę z Tron, ale raczej rezygnuję z aktywnego zaangażowania się, aby służyć jako lider i rola wspierająca teraz, gdy sieć Tron została naprawdę zdecentralizowana. Wydaje mi się, że jakbym miał déjà vu, nie wiem czy wy też, ale grudzień 2017 czy styczeń 2018 podobną sytuację mieliśmy z Charlie Lee, gdzie wtedy ogłosił, że też raczej opuści w imię większej decentralizacji oczywiście, tak? Pamiętamy, co się wydarzyło od tej decyzji Charliego Lee na wyjściu i wiedzy raczej, że byliśmy już po hossie i na samej górce praktycznie sprzedawał wtedy 360 dolarów. Mimo to mogliśmy jeszcze z Litecoinem wyjść powyżej tej ceny, jeżeli byśmy zobaczyli dokładnie no, inne zestawienie, czyli jeszcze raz na maksa puścimy, no to mamy tutaj po paru latach, dosłownie raz, dwa, trzy, 3,5 roku mogliśmy jeszcze wyjść na te prawie 400 dolarów. Ile tutaj mam? 410, dobra, w maju 10.
Ale w tym miejscu mieliśmy bardzo podobną sytuację właśnie z odchodzącym Charlie Lee z Litecoina. Jak tutaj niektórzy twierdzą, to Charlie Lee był wówczas inżynierem Coinbase, gdzieś tam wcześniej przed tą rezygnacją. Opuścił firmę miesiąc po tym, jak Coinbase wprowadził LTC na swoją giełdę detaliczną w czerwcu 2017, a następnie zrzucił wszystkie swoje LTC na szczycie rynku z grudnia 2017. Teraz pytanie, czy to samo robi Justin Sun, bo jego wiedza pozwala stwierdzić, że może jest to dobry czas na wycofanie się, jak było w przypadku Charlie Lee. Daily Hodl, ekonomista Alex Kruger przewiduje rajd Santa Crypto, wyszczególnia nowe cele dotyczące Bitcoina i Ethereum. Kruger mówi swoim 104 tysiącom obserwatorom na Twitterze, że rajd prowadzony przez nielewarowanych traderów może trwać do końca roku. Według tradera i ekonomisty kryptowalut Bitcoin może wzrosnąć powyżej 55 tysięcy dolarów, podczas gdy Ethereum może osiągnąć nowy rekord wszechczasów. Moim zdaniem szanse są wysokie, że pod koniec roku dostaniemy znienawidzony rajd Świętego Mikołaja. BTC z powrotem do górnych 50 tysięcy, niezbyt szalonego, ale Ethereum do rekordowych szczytów może tutaj na tym rajdzie dojść, jego zdaniem. W chwili pisania tego tekstu cena Bitcoina wynosi 49 tysięcy, zobaczmy, no teraz 46 300, także ten news jest troszeczkę przedawniony, ale Kruger mówi, że widzi wzrost Bitcoina powyżej 55 tysięcy dolarów z powodu obecności kieszeni, tutaj ta air pocket, o której mówi, gdzieś poniżej ceny BTC wynoszącej średnio 50 tysięcy dolarów. Myślę, że BTC przekroczy 50 tysięcy, ponieważ jest tam kieszeń, tak zwana air pocket powietrzna, gdzieś, która może nas sprowadzić do tych rejonów. Dlaczego znienawidzony? Ponieważ sprzedało się tak wielu uczestników rynku, a zmiana nastawienia i odkupu może być bardzo trudna. Ci, którzy sprzedawali, będą go nienawidzić. Finbold pokazuje nam, co może zrobić rynek krypto dla Ciebie, nawet jeżeli inwestujesz w memowe tokeny. 1 dolar zainwestowany w Shibę rok temu przyniósłby Ci 32 miliony dolarów pomimo obecnej zmienności. Także zobaczmy, pomimo niedawnej zmienności cen jednego tokena mema Shiba Inu wzrosła w ciągu ostatniego roku ponad 30 milionów razy, porównując cenę pojedynczego tokena w dniu 18 grudnia 2020, a z obecną ceną, no tutaj nie będziemy już się gimnastykować, ile razy to jest po zerze, no to widzimy, że dzisiaj zainwestowany dolar sprzed roku dałby Ci 32 miliony dolarów. W ostatnim miesiącu zasób cyfrowy spadł, nawet tutaj, co oznacza, że stracił 35% swojej wartości. W tym czasie token Tego mema stracił prawie 10 miliardów dolarów ze swojej wartości rynkowej, spadając z 27 miliarda do 17 w ciągu ostatnich 30 dni. Więc zobaczcie, można? Można. Można w tym rynku wyjść z dolara z 32, ale pewnie jestem w stanie się założyć, że po pierwszym wystrzale czy po drugim większość byłaby bez tego tokena. Chociaż mogę się mylić i mam nadzieję, że chociaż jedna osoba, wydając dolara albo tam 10 dolców, stała się milionerem. Jeżeli tak jest, no to szacun, że ktoś wykorzystuje chwilę tego rynku. Blockwords. Zasady bankowe dotyczące emitentów stablecoina mogą zakończyć branżę. Jesteśmy po dwóch przesłuchaniach w kongresie, tak? No i tam zauważają, co może być niebezpieczne dla tej branży. Prawodawcy muszą być ostrożni, jeśli chodzi o regulację stablecoinów. W przeciwnym razie branża może całkowicie zniknąć, ostrzegła główna radca prawny Circle Flavia Naves. Próba umieszczenia istniejącej konstrukcji tradycyjnych banków na emitentach stablecoinów może skutkować po prostu całkowitym zakazem całej branży, powiedział Naves w czwartek podczas wirtualnej dyskusji panelowej w Merck Science. Jestem pewien, że nie jest to pożądany zamiar organów regulacyjnych, ale może to po prostu iść w tym kierunku. Naves odniósł się do niedawnej propozycji prezydenckiej grupy roboczej do spraw rynków finansowych, która wzywa Kongres do wydania ustawy wymagającej od emitentów stablecoinów posiadania ubezpieczonych banków. Zasada ta może potencjalnie zakłócić innowacyjność, powiedział Naves, a ustawodawcy muszą upewnić się, że mają pełne zrozumienie technologii. Inni paneliści zgodzili się, że potrzeba jest dalsza jasność, jednak większość jest sceptyczna, że jakiekolwiek środki regulacyjne zostaną podjęte w najbliższej przyszłości. Myślę, że nadzieja na ustawodawstwo w ciągu najbliższych 12 miesięcy jest nikła, powiedział James Wetzer, zastępca radcy prawnego w banku. Niestety regulatorzy tej branży sędziują dzisiejszy mecz piłki nożnej za pomocą zbioru przepisów z lat 40. i 30. lub nawet starszych, więc musimy zlitować się nad regulatorami i współpracować z nimi. No chyba jesteśmy w stanie wszyscy się zgodzić z potencjalnym zagrożeniem. Jeżeli stablecoiny w Stanach Zjednoczonych byłyby traktowane tak samo jak banki, a o tym miałyby decydować organy regulacyjne, kto może wydawać, kto jest za danym stablecoinem i jak to działa, no to wtedy faktycznie może tu jakieś zagrożenie z tej strony wyjść, ale jak tutaj dodają, na razie idzie to żółwim tempem, bo tak jak tutaj powiedzieli bardzo fajnie, używa się gdzieś przepisów z lat 30., 40., sędziując dzisiejszy mecz, gdzie mamy już dużo wyższą technologię, a pamiętamy, jak grało się w piłkę nożną czy inne sporty w latach 30. czy 40., jak wyglądała przynajmniej piłka w tamtym okresie. Skoro zbliżamy się do końca roku, BeInCrypto, pewnie jedna z pierwszych tutaj newsów, które dodajemy często, dodaje 6 prognoz kryptowalut na rok 2022. Im będziemy bliżej końcówki roku, pewnie takie audycje będą wychodzić. Prognozy na 2022. Przeczytajmy tylko tematy. A więc DeFi będzie nadal się rozwijać, im zdaniem, czyli tutaj ta wartość będzie się zwiększać.
Więcej firm kryptograficznych wejdzie na giełdę, czyli chodzi o IPO, wyjście publiczne, powiedzmy tak jak już wcześniej Kraken, BlockFi i Gemini by chcieli tutaj również wyjść na ofertę publiczną. Więcej firm zaakceptuje krypto, czyli wejdą w ten rynek, więc tutaj są przykłady Mastercard, Visa, Adidas, NFT, inne rzeczy. Więcej krajów zrobi postęp w kierunku rozpoznawania kryptowalut lub tworzenia własnych monet. Również tutaj mamy taki temat, czyli chodzi o kraje, które skopiują na przykład Salwador. Tak? Inne miejsca jak Panama tutaj dodają, czy może Justin Sun tam, gdzie poszedł teraz w tym momencie do Grenady, może on gdzieś tam coś będzie chciał zrobić. Pytanie, czy to są realne newsy, czy po prostu to jest wyjście z marketu. NFT jako grafika ostygnie, ale inne przypadki użycia NFT będą się nagrzewać. Także najważniejszą rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest to, że NFT mogą zrewolucjonować gry online, biznes i wiele więcej. A w rzeczywistości istnieje również wiele innych zastosowań, nawet nudne rzeczy, takie jak zdecentralizowane zarządzanie łańcuchem dostaw i biometryczne wymuszanie samodzielne cyfrowe identyfikatory mogą w rzeczywistości stanowić znaczną część infrastruktury w NFT. Dalej mamy jedną z predykcji, którą byśmy chyba nie chcieli słyszeć, ale rynek zmieni się w niedźwiedzi. Teraz prawie wszystkie nasze prognozy były bycze, więc dlaczego mówimy, że rynek zmieni się w niedźwiedzi? Proste. Cykle rynkowe. Widzisz, ogólne przypływy i odpływy rosnącego rynku są właściwie dość dobrze udokumentowane, a Bitcoin jest prawdopodobnie jeszcze bardziej regularny z powodu wydarzenia o halving, który się wydarza też raz na 4 lata, tak? Spójrz na tę dość słynną infografikę o nazwie Ściągawka z Wall Street. Tutaj oni ją pokazują. To ogólny przykład ogólnego trendu na rynkach rozwijających się. Wygląda na to, że w momencie, gdy to powstawało, byliśmy gdzieś pomiędzy optymizmem a dreszczykiem emocji. Ale jak widać, nie może to wzrosnąć w nieskończoność. W pewnym momencie, w nadchodzących miesiącach, prawdopodobnie zobaczymy fazę euforii, po której nastąpi po prostu krach. Więc tutaj są nadal byczo nastawieni, można powiedzieć, bo gdzieś tutaj przed euforią. Niektórzy twierdzą, że jesteśmy gdzieś tu, niedźwiedzie, niektórzy, którzy się ostatnio uruchomili również. Więc pytanie, czy jesteśmy dopiero tutaj, czy w tym miejscu. Wniosek, cóż, to wystarczy dla naszych prognoz na 2022. Mam nadzieję, że daliśmy Ci kilka rzeczy do przemyślenia. Także tu dali Wam te newsy, co oni uważają. Dajcie znać, co Wy myślicie w 2022 się stanie. Może Wy macie jakiś świetny pomysł i to się spełni. I wtedy w jakimś filmie w przyszłości podpiszecie po prostu komentarz i powiecie, ha, mówiłem. Ktoś ostatnio dodał pod jednym filmem z Jackowskim chyba coś tutaj i mówi, o, jednak zgadł. Tylko nie wiem, czy to jednak zgadł było po prostu z dozą prześmiewczą, czy faktycznie coś mu się udało w tamtej predykcji, także dajcie znać, jeżeli pamiętacie różne predykcje tego pana również.
Co się wydarzyło z krypto, czy mu wyszło w tym roku. No a my przejdźmy może jeszcze do kolejnego newsa i za chwileczkę kończymy. Crypto Briefing. SEC jeszcze bardziej opóźnia decyzję dotyczącą Bitcoin Spot ETF. SEC opóźniło decyzję w sprawie dwóch oddzielnych spotowych ETF Bitcoina o 45 dni. Propozycje spotowych funduszy ETF pochodziły od Bitwise i Grayscale i miały zostać podjęte odpowiednio do jutra i czwartku. Ten ruch nie powinien być zaskoczeniem dla tych, którzy nadal wiedzą, że cały czas te ramy czasowe są przesuwane. Ja już od dawna mówię, że raczej to będzie związane właśnie ze stablecoinami i spot będzie dopiero uruchomiony wtedy, kiedy stablecoiny będą gdzieś tutaj pod opieką Stanów Zjednoczonych w pewnym sensie, tak? Zobaczymy, czy to się sprawdzi. O, macie predykcję. Bitcoinist, rok 2021, będzie dużo też podsumowań, tak jak tutaj, był bez wątpienia rokiem oszustw kryptograficznych. Było tak wiele zgłoszonych oszustw, w których użytkownicy tracili miliardy dolarów w ciągu roku, ale żaden nie był tak dobry jak ciągnięcie na przykład za dywan tak zwany, czy rug pull, który nastąpiło po popularności zdecentralizowanych finansów DeFi. Według nowego raportu firmy Chainalysis opracowanej przez blockchain, liczba oszustw prawie podwoiła się od 2020. Te oszustwa również mają coraz krótsze życie, przy czym średni okres oszustwa trwał 70 dni w 2021 w porównaniu do 192 w 2020. Także 70 dni dany projekt sobie trwa, a potem jest rug pull. W 2020 przynajmniej gdzieś tam pół roku sobie pobyli, tak? Także zobaczcie, tutaj macie tą infografikę, jak to wyglądało 2021, chociaż nie jest to taki wynik jak w 2019, widzimy tutaj. Tego typu oszustwa stały się powszechne wraz z hossą w 2021, czyli napędzane popularnością DeFi projekty te znalazły nowy sposób na wykorzystanie niczego niepodejrzewających inwestorów. Przestrzeń wciąż się rozwija i wciąż jest w powijakach, co pozwala złym aktorom na postrzeganie ich jako pozornie legalnych projektów, aby oszukiwać użytkowników. Czyli ten jasno-zielony może być związany właśnie z projektami DeFi. Inne skamy w 2021 też tutaj macie również, ale 2019, sami widzicie, był większym rokiem. Na pewno jeżeli porównujemy od 2020, no to okej, tutaj zwiększył się w skali roku, ale musimy być szczerzy co do faktów i 2019 był jednym z największych do tej pory. Hashrate Bitcoina spadł o 20% w ciągu ostatnich 24 godzin. Sprawdźmy sobie tak na bieżąco, czy faktycznie jesteśmy tutaj z tym hashrate'em dużo, dużo niżej. 180, 10 grudnia zaczynał się spadek pierwszy, jesteśmy około w okolicach 17, czyli 7 dni ostatnich jest spadkowych. Zobaczmy, jak cena jeszcze raz kształtowała się wtedy, jeżeli chodzi o Bitcoina, od 10 również. I czy to nie jest po prostu spowodowane tym, że jeżeli jest tańsza moneta, no to wiadomo, że 7 dni sobie zobaczmy tak, 7 dni byliśmy gdzieś na 50 tysiącach, powiedzmy 10 jeszcze był troszeczkę wcześniej, Zobaczmy, 14 dni w takim bądź razie. Od 7 gdzieś tutaj 51 tysięcy. Po tej ostatniej próbie ataku na 51, jeszcze sobie przewijmy inaczej. W tym przypadku będziemy mieć 10. O, i tutaj sobie zobaczymy 8, 9, 10. Po tej ostatniej próbie przebicia 50 tysięcy, wtedy ten hash rate zaczął spadać. Zobaczmy, co nam chce podpowiedzieć ten artykuł również. Dane on-chain pokazują, że hashrate Bitcoina spadł ponad 20%. Hashrate górnictwa BTC znacznie spadł w ciągu ostatnich 24 godzin. Taka tendencja była zwykle spadkowa w przypadku ceny monety. Hashrate kopania to wskaźnik, który pokazuje całkowitą ilość mocy obliczeniowej podłączonej do sieci blockchain Bitcoina. Walidacja węzłów sieci BTC zwanych górnikami wymaga dużej mocy obliczeniowej, aby konkurować ze sobą o to, kto zajmie się następną transakcją. Z tego powodu wysoka wartość hashrate Bitcoin może skutkować szybką i wydajną wydajnością sieci, a ponadto wysokie wartości hashrate zwykle oznaczają, że do sieci jest podłączona duża liczba węzłów. Prowadzi to do lepszej decentralizacji sieci, a tym samym do lepszego ogólnego bezpieczeństwa. Z drugiej strony niska wartość hashrate może skutkować złą wydajnością sieci, jego bezpieczeństwo również byłoby niższe ze względu na większe scentralizowanie. Oto wykres, który pokazuje trend wartości tego hashrate Bitcoina w ciągu ostatniego roku. Także tutaj macie ostatni rok. U góry jest cena, na dole jest hashrate, czyli maj, gdzieś tutaj kwiecień, byliśmy na szczycie hashrate'u i chwilę później razem z ceną zanurkował również hashrate, ten czerwony na dole. Tak samo w tym wypadku mamy teraz. Jak widać na powyższym wykresie, wartość hashrate spadła około 20%, a ten spadek hashrate nastąpił niedługo po tym, jak wskaźnik całkowicie odbudował się po chińskich restrykcjach górniczych i ustanowił nowy rekord wszechczasów. Historycznie wysokie wartości hashrate były kojarzone z trendami zwyżkowymi, ponieważ takie wartości sugerują, że w tej chwili opłaca się kopać w sieci Bitcoin i przyciąga to więcej górników. Tak więc spadek, jaki jest obecny, oznaczałby, że niektórzy górnicy nie są już w stanie prowadzić swoich zakładów, czy to punktów wydobywczych i dlatego zdecydowali się na zamknięcie swojej działalności. Koparki bitcoinów, które tak szybko przestaną działać w takim stopniu, mogą w dłuższej perspektywie okazać się niekorzystne dla ceny kryptowaluty. Więc to tutaj mamy jakieś zalążki po prostu tych spadków. Jeszcze nie ma jakiejś tutaj tragedii, nie widzimy tutaj niczego poważnego, ale warto śledzić również hash rate Bitcoina i może to być też związane z tym, że na całym świecie w tym momencie mamy problem, powiedzmy, z energetyką, tak? Wiemy, że te ceny ostatnio są kosmiczne i gdzieś tam w Wenezueli ostatnio słyszeliśmy również, że praktycznie mają problem z prądem, czy gdzieś nie wierzę, że tam jest duża jakaś platforma górnicza, ale patrzmy na te kraje, które mają problemy z dostawami na przykład prądu energetycznymi i czy to też nie jest związane z tym, co tam się dzieje, tak? Ale tutaj 20% to nie jest mała suma w przeciągu 24 godzin. Dobra, tak jak mówiłem, to była krótka audycja. Wszystkim życzę rajdu Świętego Mikołaja. Nawet tym, którzy nie są w pozycji albo są w stablach, może jakiś stable wyskoczy. Ostatnio to się wydarzyło podczas, wiecie, tego glitcha. Nawet Tether kosztował po parę milionów dobrych dolarów. Także kto wie. Życzę wszystkim świetnego rajdu Świętego Mikołaja. Obojętnie, czy jesteście w pozycji, czy nie. A jeżeli inaczej się wydarzy, to jesteście również na to przygotowani, bo my przedstawiamy na tej audycji wiadomości z dwóch stron płotu, nie tylko z jednej. Także i Moonboye, i ci, którzy są wiecznymi niedźwiedziami, poczują się tutaj komfortowo. Naprawdę. Tylko i wyłącznie, gdy siedzą na płocie. Albo nie chuchają i dmuchają na swoją gałąź inwestycyjną, tylko patrzą na to po prostu takim racjonalnym okiem, o, krokiem chciałem powiedzieć, racjonalnym okiem. Dobra, jeszcze raz, pamiętajcie, życzę wam wspaniałego weekendu, no i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.